Nie wiem, jak zacząć. Serio, nie wiem, jak zacząć. Witam widzowie, 20 marca. To nie jest żadna specjalna data, także jakby nic się nie zmienia. Dzisiaj standardowo prawdziwa historia, kolejna do kolekcji, kolejny jakże straszny odcinek. W sensie nie straszny, że będziecie się bać, tylko straszny, że jest po prostu głupi. To nie jest niczym nadzwyczajnym, jakby nie patrzeć, ale tak czy siak muszę was ostrzec. Uważajcie na siebie, jak oglądacie moje filmy, dobra? To jakby te historie mogą powodować różne choroby. Na przykład możecie, nie wiem, wiecie co? Nieważne. Przejdźmy do odcinka. Zobaczmy, jak... Chodźcie oglądać.
Nie widziałam nic, bo od razu mnie oślepili.
No i proszę, zaczynamy na dzień dobry od Lee Sina. Jest to dość ciężka postać, także no nie polecałbym początkującym, ale zobaczymy, jak sobie poradzisz. Miejmy nadzieję tylko, że nie strolujesz nam gierki, dobra?
An ally has been slain.
Teraz musiałam zanurzyć się w basenie pełnym insektów.
Skacz na główkę!
Na pewno będę mieć atak paniki. Serce mi waliło, ledwo trzymałam się na nogach, ale moi koledzy z klasy trzymali mnie za ręce.
No to przynajmniej się nie przewrócisz, jak ci nogi posłuszeństwa odmówią.
Słyszałam ciała insektów trzaskające pode mną i czułam larwy ruszające się niżej. Starałam się ze wszystkich sił nie krzyczeć.
Ja bym krzyczał. Totalnie nic nie zmieni to, czy krzyczysz, czy nie krzyczysz. Larwy mają w p***, czy powiesz im: oj, ty piękniutka larwunio, bialutka, ty, ty, ty. Czy może ja larwa, ja...
Kręciło mi się w głowie, klatka piersiowa zaciśnięta i nie mogłam się ruszać ze strachu. Nie mogłam się ruszać ze strachu.
To nie ze strachu, po prostu koledzy związali ci nogi, żeby było śmieszniej.
Umierałam, umierałam.
Oj nie, to my umieramy. Codziennie. Znaczy, nie codziennie, 3 razy w tygodniu. We wtorki, w piątki i w niedzielę. Zawsze o 16 czekam na trumna pod domem.
A chciałam po prostu w końcu mieć przyjaciół.
Kto by nie chciał?
Kilka tygodni temu przeniosłam się do nowej szkoły. A to stało się, bo... Tak szczerze to dalej ciężko mi o tym myśleć. Moja przyjaciółka Tracy zginęła w wypadku samochodowym.
My tu nie chcemy takich smutnych rzeczy, bo z takich nie wypada żartować. Proszę mi tutaj w tym momencie natychmiast wracać z basenem i z cosplayem Lee Sina.
Po jej pogrzebie coś dziwnego zaczęło się ze mną dziać. Miałam ataki paniki, miałam ataki paniki.
Ja też mam ataki paniki, jak widzę te plakaty z anime w tle na każdym odcinku.
Czasami mogłam zemdleć znienacka. Dosłownie szalałam z samotności. Nie mogłam przyznać się moim rodzicom. Kiedyś poprosiłam ich o pomoc i zareagowali bardzo ostro. A teraz po prostu od razu zamknęliby mnie w psychiatryku. Zamknęliby mnie w psychiatryku.
Zamknęliby nie dlatego, że widzisz duchy, tylko dlatego, że do okna życia już się nie zmieścisz.
Nie mogłam znieść życia bez Tracy, ale nie chcieli mnie zaakceptować w nowej klasie. Jedną z najfajniejszych osób w klasie był gospodarz. Sam.
Czy wy znacie w prawdziwych historiach jakieś inne męskie imię niż Sam? Serio. W każdej historii, jeżeli mamy postać męską w wieku nastoletnim, nazywa się ona Sam. Zawsze Sam. I to ten sam. Macie tyle imion. Michał, Adaś, nie wiem, Zygfryd.
Sam i jego znajomi wydawali się przyjacielscy, ciągle robili coś fajnego i chodzili razem na imprezy. Bardziej niż cokolwiek innego na świecie chciałabym być razem z nimi.
A ja bym chciał operację oczu, samochód koniecznie z automatyczną skrzynią biegów i syna popierającego w dresiku Adidasa. Dresik Adidasa już mam.
Sam powiedział, że nie ma opcji, że będę do nich pasować. Posłał mi zagadkowe spojrzenie. Był z bogatej rodziny, nosił markowe ciuchy i wyraźnie nie znosił tych, którzy są biedniejsi od niego.
Pleb.
Pomimo tego nie poddawałam się w próbach zakumplowania się z ekipą Sama. Stawiałam im coś, potem mówiłam im odpowiedzi na testach, ale wszystko na nic. Byłam praktycznie zdesperowana, żeby mieć przyjaciół. Byłam praktycznie zdesperowana, żeby mieć przyjaciół.
W dzisiejszych czasach, żeby mieć przyjaciół, wystarczy wejść na losowego Discorda, napisać do losowej osoby i hej, siski!
Hey. Oh, girl. I panicked.
Raz na lekcji biologii uczyliśmy się o insektach. Spanikowałam tylko po jednym zdjęciu. Spanikowałam tylko po jednym zdjęciu.
Ty się pszczółki boisz? Jakby Gucia to ja rozumiem, bo Gucio duży, masywny, taki ale Mai pszczółki, ma to taka malutka pszczółka. A nie ma pszczółki.
Bałam się insektów od dzieciństwa, ale po śmierci Tracy to zmieniło się w jakąś fobię. I nawet nauczyciel zwrócił na mnie uwagę. Spytał, czy wszystko w porządku. Odpowiedziałam zduszonym głosem, że po prostu nie lubię insektów.
Nie lubisz insektów? No to nie poradzisz sobie w tej klasie, bo to są same robaki. Czy robaki to są insekty? Nie wiem i przez to nie wiem też, czy mój komentarz jest śmieszny, czy żałosny. Możliwe, że dwa naraz.
Marzyłam, żeby ta lekcja już się skończyła. Ledwo wysiedziałam do końca, a potem wybiegłam na ulicę. Nie było wystarczająco dużo powietrza. Nie było wystarczająco dużo powietrza.
Jak nie było wystarczająco dużo powietrza? Masz go wręcz od zajebania. Stoisz nawet przy drzewie. Ty masz tak dużo tego powietrza, że możesz się zapowietrzyć na śmierć.
Łapiąc oddech, byłam w stanie wrócić do klasy, kiedy Sam podszedł do mnie. Zamarłam. Czego chciał ode mnie? Znowu się ponabijać? Ale Sam nagle uśmiechnął się przyjaźnie i powiedział, że obserwował mnie od dłuższego czasu i zdecydował, że przyjmie mnie do swojej ekipy.
No i git, nowy członek ekipy, mamy babę, jeszcze tylko basen i kisiel.
Nie mogłam uwierzyć w to, co on mówi.
Ale Sam dodał, ale najpierw musisz przejść inicjację.
No, mówiłem, że cosplay Lee Sina, idealna postać do inicjowania teamfightów.
Spojrzałam na niego z przerażeniem. O jakiej inicjacji mówił? Wyszczerzył się do mnie i poklepał mnie po ramieniu. Nic skomplikowanego, nic skomplikowanego.
Nic skomplikowanego, musisz tylko zjeść osę, wejść do basenu pełnego robali i na koniec żonglować karaluchami.
Będziesz musiała jedynie wejść do basenu. A, cóż, to było proste, zaśmiałam się. Na pewno wiedziałam, jak pływać.
Ty miałaś tylko wejść, jakby po co pływać, po co się przemęczać?
Ale oczy Sama zabłysnęły wrogo. Do basenu pełnego insektów. Zamarłam w przerażeniu, a Sam ciągnął dalej. Mogli być ze mną znajomymi tylko wtedy, jeśli pokonam swój strach.
A co jeżeli bałbym się ciemności? Czy jeżeli zapalę światło, to pokonałem już lęk? No bo ciemność została pokonana, nie?
A on miał basen w domu, więc mógł wszystko zorganizować.
A koledzy akurat fermentację w szafce w szkole robią, więc robaki też się znajdą, nie ma problemu.
Tak, naprawdę chciałam się dostać do ekipy, ale żeby położyć się na insektach? Prawie zwymiotowałam na samą myśl, dreszcz przebiegł po kręgosłupie.
Ja tak reaguję na widok brukselki.
Nigdy nie zgodzę się na kąpiel w insektach, ale następnego dnia w szkole pożałowałam swojej decyzji. Gdy tylko weszłam do klasy, wszyscy zaczęli mnie nazywać tchórzem, wytykając mnie palcami i śmiejąc się. Myślałam, że mam następny atak paniki.
Myślałem, że mam atak paniki, ale okazało się, że to tylko zawał serca.
Złapali mnie przed testami i zamknęli w klasie. Przez to czułam się jeszcze gorzej. Ręce trzęsły mi się prawie cały czas i serce mi waliło. Chciałabym, żeby Tracy znowu tu była.
Chciałbym znowu mieć po 50 tysięcy wyświetleń w 30 minut. Teraz jak mam 3000 w godzinę, to jest dobry wynik. Halo, widzowie, gdzie się podziewacie?
Ta samotność sprawiała, że chciałam wspiąć się na ścianę. Byłam uwięziona i płakałam całą noc. A rano byłam strasznie zmęczona. A rano byłam strasznie zmęczona.
To trzeba było spać, a nie płakać.
Miałam dość. Nie mogłam tak dłużej. Samotność i te cholerne ataki paniki były o wiele gorsze niż strach. Jeśli nie pogadam z kimkolwiek, po prostu oszaleję. To była moja ostatnia szansa, żeby zdobyć towarzystwo. Więc kiedy przyszłam do szkoły, podeszłam prosto do Sama i powiedziałam, że wezmę udział w jego inicjacji.
Dawaj mi te robaki, tu i teraz, ja się nie lękam niczego, nie lękam się niczego. Pszczoła!
Wymienił spojrzenia ze znajomymi i uśmiechnął się. Cóż, do zobaczenia jutro wieczorem w moim domu. Do zobaczenia jutro wieczorem w moim domu.
A nie możemy tego zrobić rano? W sensie wieczorem? Wieczorem brzmi dość podejrzanie, nie? Jakby nie znam cię.
Bardzo się bałam, trzęsłam się przez większość dnia i nieważne jak bardzo próbowałam odsunąć od siebie te myśli, widziałam siebie pływającą w basenie pełnym insektów. Podłe, obślizgłe, brzęczące, fu.
Co jeśli naprawdę źle zacznę się tam czuć?
No to będzie więcej kontentu.
Następnego dnia poszłam do domu sama.
Brawo, dorosła dziewczynka doszła do domu sama. Nie z tatą, nie z mamą, lecz sama. Czajcie bazę, no. Szacun w chuj.
Wszystko ściskało się we mnie ze strachu. Czy niedługo będę stać w basenie pełnym insektów?
Będziesz leżeć.
Chciałam uciec i zapomnieć wszystko jak zły sen, ale zmusiłam się do wejścia do środka. Sam przywitał mnie na schodach ze swoimi znajomymi. Uśmiechnął się i trzymał szmatę w swojej dłoni. Trzymał szmatę w swojej dłoni.
Nie no, co ty gadasz? Ja tam nigdzie szmaty nie widzę, tylko kawałek materiału. Wiesz, jak wygląda szmata? Każdy wie, bo każdy chociaż raz w życiu spotkał w swoim życiu taką osobę. Strasznie powtórzyłem, ale wiecie, o co chodzi. Na przykład spotkaliście mnie, w sensie oglądacie mnie, a każdy youtuber to szmata. Taką wybraliśmy pracę.
Natychmiast zakrył mi oczy. Przełknęłam ślinę. Może tak jest nawet łatwiej. Nie będę widzieć tych okropnych, wiercących się robali. Do diabła, sama myśl o nich sprawiała, że mi słabo. Sam i jeden z jego znajomych wziął mnie za ręce i poprowadzili mnie do basenu. Czułam moje bijące mocno serce, moje nogi odmawiały posłuszeństwa, ale nie miałam wyjścia. To był jedyny sposób, żeby zdobyć przyjaciół.
Nastolatkowie są bardzo ograniczeni w szukaniu kolegów. Jak ja chodziłem do gimnazjum, to się podchodziło do losowej osoby, której nie znałeś, nie? Podchodziłeś na korytarzu, mówiłeś: siema, jestem Piotrek. A on się witał z tobą, mówi: siema, jestem Gregoria Rirosa Situbrala Parara Sitara. I mówiłeś: o, git, no, jesteśmy kumplami, najlepsi kumple, o yeah. I zawsze się było najlepszymi kumplami. Przez 5 minut, ale było się.
Jak tylko poczułam insekty rozbryzgujące się pode mną, gula rosła mi w gardle. Nie, nie mogłam. Coś śliskiego pełzło mi po nodze i zaczęło mi się kręcić w głowie. Miałam dość. Wyciągnijcie mnie stąd! Ostatnia rzecz, jaką słyszałam, był Sam krzyczący coś. Moje nogi poddały się. Chyba traciłam przytomność. Kiedy odzyskałam przytomność, od razu zobaczyłam Sama i chłopaków z jego ekipy. Wszyscy pochylali się nade mną, każdy próbował mi pomóc. Każdy próbował mi pomóc.
No ten jeden to akurat próbuje cię utopić.
To ty zmusiłeś mnie do wejścia do tych insektów do cholery. Wiedziałeś, że panicznie się ich boję. Gdyby nie ty, wszystko byłoby ze mną w porządku. Ale Sam machał przecząco głową. Nie było tam żadnych insektów, powiedział. Zobacz sama.
Sprawdzam!
Sprawdzam!
Nie umiem Multiego, sorry.
Co? O czym on mówił? Podniosłam się na łokciach i zobaczyłam nieszczęsny basen. I nie mogłam uwierzyć własnym oczom. Basen wypełniony był winogronami i żelkowymi robakami. Winogronami i żelkowymi robakami.
Gdzie te winogrona? Bo jakoś tak k***a nie widzę. Chyba coraz bardziej potrzebuję tej operacji korekcji wzroku. Już okulary już mi nic nie pomagają, już nic, nie widzę nawet winogron.
Więc myślałam, że to były ohydne robale?
A te wszystkie robaki chrupiące pod moimi nogami to był zwykły popcorn. To był zwykły popcorn.
Jaki popcorn? Przed chwilą były winogrona, halo!
Więc to była tylko moja wyobraźnia? Przez tą mieszankę uczuć zaczęłam płakać. Zemdlałam z powodu marmolady. Marmolady.
Jakie kurwa marmolady?
Czułam się owładnięta urazą. Płacząc wypaliłam. Zrobiłeś to wszystko, żeby się ze mnie nabijać. Ale Sam znowu pokręcił przecząco głową. Okazało się, że chciał tylko pomóc mi w pokonaniu mojego lęku. Też miał kiedyś taką fobię, nawet zemdlał na widok robaka. Ale Samowi udało się to pokonać i teraz chciał mi pomóc, żebym przestała się bać. I nie sądził, że zareaguje tak ostro.
On zemdlał na widok robaka i nie wiedział, że ty zareagujesz tak ostro, myśląc, że po nich chodzisz. Świat jest piękny.
Naprawdę bardzo się o mnie martwił. Sam uśmiechnął się blado i próbował mnie przeprosić. Powiedział, że teraz definitywnie byłam zaakceptowana w ekipie.
Definitywnie? No dobrze, to zaznaczamy odpowiedź D, ekipa. Niestety nie jest to dobra odpowiedź, wypierdala pan z programu.
I żadnych robali więcej. Kilka dni temu chciałam to usłyszeć, ale teraz nie czułam nic.
O, to kozacko, możesz iść się bić i nawet nie będziesz wiedzieć, że dostajesz po mordzie. Chciałbym tak.
Wiedziałam, jak myliłam się co do Sama i jego ekipy. I dla tych idiotów byłam gotowa pływać z robalami? Nie mogłam w to uwierzyć. Naprawdę byłam tak głupia? Naprawdę byłam tak głupia?
Jesteś głupia.
Wstałam nagle, odpychając pomocne dłonie. Sam gapił się na mnie zdziwiony. Nie potrzebuję takich przyjaciół.
Nie, nie potrzebuję przyjaciół. Jestem dorosłą, niezależną dziewczyną. Przypominam, że przyszłam tu sama.
Odwróciłam się i poszłam w stronę wyjścia. Sam był zaskoczony, ale wkrótce dogonił mnie i bełkotał jakieś przeprosiny. Ale byłam nieugięta. Kiedy w końcu opuściłam dom, odetchnęłam z ulgą. Czy naprawdę myślałam, że ci ludzie mogą mi zastąpić Tracy?
Ci chodziło o zastąpienie. Myślałem, że ty po prostu szukasz nowych znajomych.
Właśnie docierałam do domu, gdy nagle poczułam coś na ręce.
Żmija amputacja, nie ma ręki, koniec odcinka, śmierć!
Był tam wielki pająk na moim ramieniu. Chyba spadł na mnie, gdy szłam. Przełknęłam ślinę. I nagle zdałam sobie sprawę, że już się go nie boję.
Akurat takiego pająka to ja bym się na twoim miejscu bał. On nie wygląda przyjaźnie.
Ta głupia inicjacja naprawdę pomogła mi pozbyć się fobii i wiecznego niepokoju. Spokojnie zdjęłam pająka i poszłam do domu. Spokojnie zdjęłam pająka i poszłam do domu.
Spokojnie zdjęłaś pająka? Ty go kurwa wyjebałaś z ręki, to jest pająk, nie kot, on nie spadnie na cztery łapy. P, A, I, O, K, a nie kurwa Ryanair linie lotnicze.
Oczywiście to nie usprawiedliwia Sama i jego przyjaciół, ale w końcu czułam się silna. Zrozumiałam, że mogę sama poradzić sobie z wszelkimi trudnościami.
Ja sama!
I wiedziałam, że Tracy byłaby ze mnie dumna. Czy podobało Ci się wideo?
Nie podobało, ale ja wiem, co trzeba zrobić, żeby się spodobało.
Ja to naprawię! Kurwa! Kupimy nowe! Kurwa!
Ja to naprawię!
No, może nie kupimy nowych humorów, ale mam nadzieję, że przynajmniej wam je naprawiłem. I że teraz jesteście uśmiechnięci, wesolutcy, ojojojoj. A jeżeli dalej wam mało, to zapraszam was we wtorek na godzinę 16 na kolejny odcinek. Tym razem miętol irokeza. <clears throat> Akademik. Także kochani widzowie, wbijajcie do opisu, do innych moich socjali. Zapraszam gorąco, jakby ja was zawsze zapraszam wszędzie. Pamiętajcie, piątki, niedzielę, wtorki, zawsze godzina 16, nic się nie zmienia. Chyba że dostanę potężny f***dol na sparingach. No i co? Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję, że byliście, trzymajcie się i nie puszczajcie, na razie i po!
Got a blade in my fist, got the blood on my wrist, gone cold, yeah, it's a catacomb witch. All black tint on the all black whip, dancing, don't trip, cause the Casey in. Living on the road, surfing like a ghost, sick of life on repeat. Watch the hand of the clock where the sea hit the rock star, paying for my choice, no receipt.